Problemem ani rozwiązaniem nie jest styl życia, tylko uwikłanie ludzi w system podporządkowany logice akumulacji kapitału. W rezultacie, mimo że dysponujemy wystarczającą wiedzą, by zrozumieć skutki zmian klimatycznych i ocieplenia klimatu, utraty bioróżnorodności i zanieczyszczenia powietrza, nie jesteśmy w stanie podjąć adekwatnych działań w wymiarze zbiorowym. Porozumienie paryskie w sprawie klimatu, zawarte z wielkim aplauzem w dwa tysiące piętnastym roku podczas szczytu klimatycznego O N Z w Paryżu i podjęte w jego ramach zobowiązania państw, stron konwencji klimatycznej do ograniczenia emisji gazów cieplarnianych, to zaledwie trzecia część redukcji, jakie są potrzebne, by zatrzymać wzrost temperatury na bezpiecznym poziomie. Wiemy o tym doskonale, wiedzą o tym politycy na całym świecie i w większości wiedzą to też ich wyborcy. W nowym reżimie klimatycznym cały dyskurs klimatyczny nie tyle służy rozwiązaniu problemu, ile grze interesów i poszukiwaniu nowego reżimu akumulacji. Poszukiwaniom tym towarzyszy świadomość elit kapitału, że ziemi i tak nie wystarczy dla wszystkich, jeśli kapitalizm ma trwać nadal. Potrzebne są więc nowe korekty. W scenariuszach przyszłości pojawia się nawet wizja korekty demograficznej. Ekonomia polityczna kapitalizmu w nowym reżimie politycznym najwyraźniej przekształca się w ekonomię polityczną apokalipsy. Nie jesteśmy już w okresie zimnej wojny. Tkwimy w wojnie bardzo gorącej, pochłaniającej dziś setki, a jutro nawet tysiące ofiar każdego dnia. Globalne ocieplenie i wzrost przemocy są dwoma zjawiskami połączonymi w sposób niezaprzeczalny. Miłość została wystudzona. Oczywiście nie możemy zaprzeczyć, że działa ona w świecie w takim stopniu, w jakim nie działała nigdy przedtem. Że świadomość niewinności wszystkich ofiar wzrosła. Miłosierdzie stoi dziś jednak twarzą w twarz z globalnym imperium przemocy.
Jednostka w coraz bardziej zindywidualizowanym społeczeństwie staje się coraz bardziej bezradna wobec narastającej systemowej przemocy, coraz bardziej bezosobowego systemu technogospodarczego, będącego wyrazem skoncentrowanego kapitału. Regulatory, które służyły kontroli przemocy, czyli religie, straciły moc, a powrót myślenia religijnego w społeczeństwach, które utraciły już słuch do religii, zamiast niwelować przemoc, stały się jej inicjatorem. W efekcie grozi erupcja przemocy mimetycznej, nie znającej końca w świecie, w którym wyczerpały się religijne, kulturowe i polityczne możliwości jej kontroli. Te same powody, jakie zbliżają nas do apokalipsy, otwierają także możliwość wielkiego przełomu antropologicznego, jakim będą konsekwencje końca męskiej dominacji. System legitymizacji struktury społecznej wywodzący się ze społecznej, czyli męskiej kontroli nad kobiecą płodnością, wyczerpał się bezpowrotnie. Nie istnieją dlań uzasadnienia strukturalne i ekonomiczne. Wyczerpała się moc argumentów religijnych. Świat po końcu męskiej dominacji nie oznacza nadejścia świata dominacji żeńskiej. Ten świat trzeba dopiero wymyślić, włącznie z regulatorami przemocy, której źródłem nie są cechy jednostek, bo ma ona charakter systemowy. Należy zwrócić uwagę na konieczność odnoszenia refleksji o świecie i historii do konkretu, jakim jest kapitalizm jako system organizacji społeczno-gospodarczej. Jako system przenika wszystkie aspekty życia w taki sposób, że łatwiej dziś sobie wyobrazić koniec świata niż koniec kapitalizmu. Dlatego właśnie zgodnie z ekonomią polityczną apokalipsy świat da się ocalić, jeśli będzie się to opłacać. Inaczej przemoc bez kontroli zlewać się będzie z pozbawioną kontroli akumulacją. Chyba że świat po męskiej dominacji będzie światem niekapitalistycznym, wolnym od mimetyzmu, przemocy, akumulacji bez końca.